A że Pan Jezus czy Matka Najświętsza wybrała mnie, no to może dlatego, że no, dziecko jest głupiutkie jeszcze w ten czas. I samo by sobie tego nie wymyśliło. Po prostu, aby pokazać ludziom, że to jest coś, co przewyższa człowieka. Była godzina może jakaś dwudziesta trzydzieści. Była bardzo ładna, bezwietrzna taka pogoda, było jeszcze zupełnie widno. W tym czasie kwitły drzewa owocowe. Mieszkanie, w którym mieszkaliśmy, okno w tym mieszkaniu usytuowane było w kierunku właśnie tego sadu, gdzie kwitły drzewa. I na drzewie wiśni, rosnącym najbliżej okna, najbliżej naszego domu, w miejscu, w którym pień rozgałęzia się w konary, stała postać. Od całej postaci biła wielka jasność. Była bardzo młoda, mogła mieć piętnaście szesnaście lat. Miała jasne, falujące włosy, niebieskie oczy, była po prostu piękna. O tym pierwszym objawieniu wiedziała tylko jedna sąsiadka z parteru. Pobiegłam tej pani Kolańskiej, przytuliłam się do niej i powiedziałam, mat, widziałam Matkę Bożą. Ona mnie przytuliła po prostu i ja z radości się rozpłakałam. Po prostu dziecko nie mogło samo przeżyć tej wielkiej radości. Kiedy mama wróciła do domu, opowiedziałam to zdarzenie. No, mamusia wysłuchała, ale powiedziała, dobrze, ale nikomu o tym nie opowiadaj. U nas w domu, tak jak to było w wielu domach, to nie było nic nadzwyczajnego. Był taki ołtarzyk, stała figurka Matki Bożej i często paliła się lampka oliwna. W ten czas w południe ta lampka zgasła, ja po prostu nie zauważyłam. I kiedy Matka Boża, zobaczyłam Matkę Bożą, byłam w mieszkaniu w ten czas. I Matka Najświętsza powiedziała pierwsze słowa: idź, zapal lampkę.
Poszłam, zapaliłam lampkę. Później, kiedy wróciłam do okna, Matka Boża powiedziała: przynieś różaniec. Ale ja nie umiałam odmawiać. I Matka Boża wzięła swój różaniec w rękę i zaczęła ze mną odmawiać. Na Ojcze Nasz Matka Boża mówiła, na zdrowaś Maryjo, przesuwała paciorki, a na chwała Ojcu mówiła i pochylała głowę. Od tej pory codziennie zaczęliśmy odmawiać różaniec. W trzech różnych objawieniach Matka Boża mówiła: ucz dzieci różańca.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Wiele razy Matka Boża mówiła, żeby ludzie codziennie odmawiali różaniec, żeby się nie wstydzili różańca, bo różaniec jest dla nich ratunkiem i obroną. Mama martwiła się po prostu, nie wierzyła w prawdziwość tych objawień. Obawiała się, żeby to było początkiem jakiejś umysłowej choroby. I w ten czas poszła jeszcze do szkoły, do wychowawcy, żeby zapytać, czy nie zauważył zmian w mojej nauce. No więc kiedy wychowawca powiedział, że w zasadzie nie zauważył żadnych zmian. Ale po kilku dniach prosił, żeby mama przyszła. I kiedy mama przyszła, on powiedział, że on ma przyjaciela swojego, profesora Barleya. On był ordynatorem w szpitalu Dzieciątka Jezus. Kiedy pierwszy raz mama przyszła, uspokajał mamę, że mama się nie martwiła, a mówi, to jakieś kropelki zapiszemy i to wszystko minie. Kiedy przyszliśmy trzeci raz, spotkaliśmy tam więcej osób. I on, ten pan profesor poprosił wszystkich do gabinetu. Po chwili przedstawił ich jako swoich kolegów, to są wszystko lekarze. Przeczytał jak gdyby opis choroby I mówi, słuchaj, jeżeli coś nie tak czytam, to od razu poprawiaj. Bardzo ładnie to było pisane, sama słuchałam z zaciekawieniem. I na koniec orzekł, że ja jestem zupełnie zdrowa i nie potrzebuję żadnego leczenia. A to są wszyscy lekarze, jego koledzy i zawsze tą jego diagnozę mogą powtórzyć. Ale moje zachowanie zwróciło uwagę sąsiadów. Sąsiadki z pobliskich domów zaczęły przychodzić, a także dzieci ze szkoły. Lekcje kończyły się przeważnie o wpół do dwunastej i na apel po prostu któregoś z dzieci idziemy do Władzi na Anioł Pański. Szła cała klasa albo i dwie.
Proszę księdza, pójdziemy, pójdziemy, tu jest cud, tu Władzia, koleżanka nasza z młodszej klasy ma objawienia. Ksiądz tak trochę popatrzył, nie mnie tego, ale potem więcej tych dziewcząt mam ich na zdjęciu. I ksiądz się zdecydował przyjść. I weszliśmy wszyscy na górę. To było na, na facjacie takie mieszkanie, dość duże. Okno otwarte, pod oknem stolik, stół właściwie. Widać było, jak żeśmy weszli do mieszkania, widać było wiśnię. Ona już klęczała na tym stoliku z rękoma złożonymi do modlitwy.
Jedni się modlili, drudzy się śmieli, trzeci uważali, że w celach zysku to jest wytwarzane. No reakcja ludzi jest zawsze różna.
I był maj, było, bez butów była, tylko powiedzmy na krzesełku klęczała i boso, to do tego stopnia, że była kłuta w pięty, szpileczką czy czymś, czy ma jakieś powiedzmy czucie.
Kłuli ją w stopy, pięte, nawet z wytryskiem krwi. Ale Władzia tego nie czuła, tak myśmy to odebrali.
Ona była w takim martwym stanie, tylko to, co widząc, ale czując już nie.
Nie odwracała się, nie reagowała na te kłucia, jedynie samo widzenie dla niej było najistotniejsze. Ona wówczas się modliła.
Kiedy nam było ciężko, ona przychodziła. Ja byłam pełna szczęścia. Ona dawała nam jak gdyby siłę do przetrwania tych ciężkich, trudnych dni. Ale były dni, że Matka Boża była bardzo smutna. Było tak, że Matka Boża płakała nawet. I w ten czas, kiedy Matka Boża była taka smutna, ja w ten czas mówiłam: Matko Boża, zabierz mi moje lalki, moje książki i zabawki, wszystko, co mam. Niech dzieci bardziej mi dokuczają, niech się śmieją ze mnie, a tylko nie płacz.
dwudziestego trzeciego sierpnia Niemcy zabrali wszystkich mężczyzn. Wróciło ich bardzo niewielu. I ojciec, kiedy jechał, też go zabrali. Mama prosiła, żeby jeszcze pozwolił Niemiec ojcu, bo już na podwórze nie pozwolił wejść, przynieść marynarkę, bo był w koszuli tylko i przyniosła mu zupy, żeby zjadł. Ten Niemiec widział nas. No ja miałam czternaście lat, córka się, siostra siedemnaście, mały brat. Mama szła za ojcem, kiedy on pędził ojca do grupy. Niemiec mówi tak: słuchaj, co ci powiem, taką łamaną polszczyzną. Jutro siekierki zostaną spalone i wszyscy zostaną wywiezieni do obozów, a jemu już nic nie pomożesz. Bierz dzieci, jak najszybciej uciekaj. Tam trochę mama wzięła jakiegoś ubrania, niewiele, tam jedną poduszkę, kołdrę jakąś. I wyjechaliśmy z Siekierek. Rano jechaliśmy, to ludzie się śmieli. To sąsiadka naprzeciwko miała magiel, miała sklep, pani Rocka mówi: pani Frączakowa, pani zobaczy, jaka piękna pogoda, gdzie pani jedzie, co pani robi? A za parę godzin byliśmy niedaleko, parę kilometrów od Siekierek, tak jak małe Siekierki, widać było kłęby spalących się siekierek. I tą panią Rocką z córką wywieźli do Niemiec, bo nie chciała samej córki puścić, z nią razem pojechała, ale i tak ją tam rozłączyli, ona do obozu trafiła. Córka przeżyła, ale ona już nie przeżyła. Idzie na was wielka kara, ciężki krzyż. Nie mogę powstrzymać gniewu syna mojego, bo się lud nie nawraca. Klęcz codziennie od godziny dwunastej do trzeciej po południu i błagaj Boga o zmiłowanie nad światem, o miłosierdzie dla świata. Na przykład jak dziewiętnastego lipca Matka Boża powiedziała, żeby wziąć zeszyt ołówek i pisać, co powie. Nie bardzo wiedziałam, jak się do tego zabrać. I Matka Boża powiedziała, to będzie litania.
Matko niepokalanie poczęta. Matko Syna Bożego. Matko nieba i ziemi. Matko całego świata. Matko, któraś porodziła Boga człowieka. Matko, któraś pod krzyżem Syna swego płakała. Matko, któraś ciało zdjęte z krzyża całowała. Matko, któraś była wzięta z ciałem do nieba. Matko, któraś była w niebie ukoronowana. Matko Różańca Świętego. Matko Szkaplerza Świętego.
Matko Pokoju, Matko Korony Polskiej, Królowo Wszechświata całego, Królowo nasza, Królowo Narodu Polskiego, Królowo i opiekunko każdego człowieka, Królowo sierot, Królowo tej biednej dziatwy, Królowo i Matko wszystkich narodów, Królowo Kościoła Katolickiego, Królowo Niebiańska zbawionych, Królowo nieba i ziemi, Królowo Serca Jezusowego, Królowo serc wszystkich, Królowo sióstr i braci służących na cześć Maryi, Królowo królujących z Tobą i z Synem Twoim, Królowo konających w Tobie, Królowo umierających w Tobie, O Maryjo bez grzechu poczęta, którzy się do Ciebie z ufnością uciekamy.
Matka Boża powiedziała: przyszłam do was, abyście wiedzieli, że gdy będziecie szli śladami moimi, nie zginiecie. Wiele razy Matka Boża mówiła: naśladujcie mnie i Syna mojego. dwudziestego czwartego maja obok Matki Bożej zobaczyłam konfesjonał, kielich, otwarty mszał i klasztor. W niektórych objawieniach pokazany był rozwój tego miejsca. Mała kaplica, większa, kościół z jedną wieżą, kościół rozbudowany, tak jak dziś jest sanktuarium. W innych objawieniach były pokazane naczynia liturgiczne, sprzęty kościelne. Tak jak po wielu, wielu latach następował rozwój tego miejsca, to się dosłownie to wszystko sprawdzało.
trzydziestego pierwszego sierpnia Matka Boża powiedziała, żeby ludzie przez trzy dni przy drzewie wiśni, tam wisiała mała kapliczka na drzewie, modlili się zapalonymi świecami i żeby dzieci kwiatami usypały ziemię. A drugiego września Matka Boża powiedziała: obieram sobie tu ten dzień za święto Matki Boskiej Młodzieży. Syn mój umarł w młodości. Matki, których synowie poginęli, módlcie się i proście, bo dziś też jest wasze święto. Kiedy zobaczyłam Pana Jezusa, czułam się maleńka jak mrówka. Nie mogłam śpiewać. Modliłam się tylko krótkimi słowami, ale się nie bałam. I pierwsze słowa, jakie Pan Jezus powiedział, to było osiemnastego sierpnia, czterdziesty trzeci rok. Oto serce moje, które tak bardzo umiłowało serca wasze. Miłujcie i wy serce moje.
Amen, amen, Bóg miłością jest, moje serce tą miłością płonie. Amen, amen, Jezus Panem jest, Jego duch wypełnia wnętrze me. On otworzył serce, by napoić mnie, w cud zamienił przekleństwo tego świata. Palcem pisał po ziemi, kamień wypadł z rąk, od tej chwili już nie grzesz do mnie rzekł. Amen, amen, Bóg miłością jest, moje serce tą miłością płonie. Amen, amen, Jezus Panem jest, Jego duch wypełnia wnętrze me. Moje serce zaorał swoją zrosił krwią, by wydało owoc przedziwny. Bierzcie, jedzcie, powiedział, oto ciało me, abym ja tak samo czynić mógł.
Wiele razy Pan Jezus zachęcał, żeby ludzie się modlili, żeby się nawracali. Mówił, nie przechodźcie obojętnie koło kościołów. Ja czekam na was w Najświętszym Sakramencie. Mogę ulżyć w każdym cierpieniu, pocieszyć w każde strapione serce, jeśli z wiarą i ufnością będzie się do mnie zwracało. Pan Jezus zachęcał, żeby często odmawiać akty strzeliste, żeby módlcie się nieustannie. Często odmawiajcie, Najświętsze Serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Jezu i pokornego serca, uczyń serca nasze według serca swego. ósmego września i piętnastego to były ostatnie objawienia Pana Jezusa. Pan Jezus powiedział: zbliża się godzina, w której Syn Boży będzie wydany i ukrzyżowany. Krzyżują mnie ci wszyscy, którzy mnie znieważają. Wynagradzajcie za nich. Brońcie mnie, albowiem ja was kiedyś obronię. Wynagradzajcie, albowiem świat zaginie. Nie odchodźcie ode mnie wy, którzy mi służycie. Przyszedłem przypomnieć wam, że jestem z wami. Odchodzę, a wy zanoście prośbę do matki mojej, bo ona was teraz słucha.